Witam wszystkie zodiakalne byki na kanale Kate Witch Tarot na przesłaniu na nowy tydzień. Moi drodzy, tygodnióweczka dla Was zawsze jest z tym podziałem na dwie części, czyli druga jest dla singli i czasówka w komentarzach dla Was single. Czytanie jest ogólne, więc jakby to zawsze podkreślam, żebyście nie sugerowali się czymś, o czym mówię, a zupełnie do Waszej sytuacji nie pasuje, bo może z Wami to po prostu nie rezonować. Temat pracy dla tej pierwszej grupy. Słuchajcie, macie pierwszą kartę, macie pustelnika, więc tutaj w karcie pustelnika zawsze mamy bardzo dużo takiej energii bycia osobą, która powinna się skoncentrować przede wszystkim na tym, że ma wszelakiego rodzaju wiedzę. Więc tutaj to jest u Was bardzo duża taka energia, która powinna być w tym tygodniu użyta, więc macie wiedzę w jakiejś sprawie. Dotyczyć ona będzie prawdopodobnie no, czegoś, co jest związane z pieniędzmi, czyli to może być wszystko, to mogą być zakupy jakieś, to może być, nie wiem, szukanie jakiejś pracy oczywiście, to może być moment, kiedy coś chcecie sprzedać albo kupić. Tutaj no, tego typu energia, wszystko, co się wiąże z jakąś inwestycją lub przypływem pieniędzy. Mówię specjalnie z przypływem, dlatego że mamy rycerza monet, więc on tutaj jakby cały czas dąży do tego, żeby te pieniądze były w tej ciągłości, w tym przepływie. Nie było tutaj, to jest dobra karta, tutaj nie ma ubytków nigdy, tutaj jakby ktoś dopiero może zastanawiać się na tym, że chce coś w przyszłości, nie wiem, zainwestować te pieniądze, ale póki co na razie praca jest tutaj nad tym, żeby ich nie zabrakło i one, żeby się cały czas rozwijały, więc to jest dobra karta. Ale ogólnie macie tutaj zachować w tym tygodniu przede wszystkim jakąś roztropność, ostrożność, dużo rozwagi, która się właśnie pokazuje w tej karcie pustelnika, bo on tak naprawdę wie, czego chce. On tylko musi się zatrzymać czasami, jakby wszystko podsumować, w jakim momencie swojego życia tej kariery się znajduje, bo być może to go tutaj w tym momencie zastanawia, czy to ma sens, czy nie trzeba zmienić czegoś. To jest takie właśnie rozważanie, zastanawianie się nad jakąś sprawą, nad jakimś tematem. I czegokolwiek ona nie dotyczy, to tutaj no, ten tydzień bardziej Was namawia do tego, żebyście właśnie się skupili na konkretach, na przemyśleniu, a nie robili czegoś pod wpływem, nie wiem, jakiejś szansy, która się pojawia, bo ona tutaj jest. Nawet jeśli się pojawi, to tak samo macie tutaj ten tydzień jakby nie robić decyzji, tylko bardziej pomyśleć nad tym, co i czy w ogóle to Wam się tutaj no, powinno, że powinniście w ogóle tutaj zrobić w tym kierunku coś. Może być tak, że Pokaże się jakaś spora szansa na to, żeby uzyskać dobre pieniądze w tym tygodniu. Nie wiem, może to być zatrudnienie wasze własne, może to być zatrudnianie kogoś przez was, więc tutaj już wy sami musicie jakby pod swoim kątem bardziej to sobie tutaj jakby dopowiadać. Ale jeśli jest szansa, nie wiem, sprzedania czegoś, uzyskania jakiejś dobrej oferty, tutaj macie bardzo dobre, bardzo pozytywne karty w tym kierunku, tylko trzeba tutaj dobrze się nad tym zastanowić i wiecie co, od tych osób, które są, nie wiem, prawnikami, ja mówię przykładowo oczywiście, bo tutaj Wam prawnik nie jest potrzebny do tego, co się pokazuje, ale taka jakaś osoba, która ma bardzo duże zorientowanie się w temacie właśnie rynku ogólnie, pracy czy finansowym, czy to by Wam się opłacało, czy Wy byście tutaj, czy powinniście łapać tą szansę bez zastanawiania się, raczej trzeba się tutaj zastanowić, chociaż i tak wszystko pokazuje, że będzie to bardzo dobre. Dlatego, że mamy tą kartę 10 kielichów dodatkową, więc ona to pokazuje, że ten tydzień będzie bardzo pozytywny, bardzo spełniony i no nie wiem, możliwe, że nawet biznes jakiejś rodziny tutaj wchodzi w grę, czy coś, co jest związane z rodziną ogólnie, to to będzie dobre zakończenie, dobry efekt, dobry wynik, także tutaj się nie musicie o nic jakby za bardzo martwić, przynajmniej tak karty to pokazują. Jest bardzo dużo cierpliwości, jest stabilności, dużo takiego wytrwałości, więc może też chodzić o jakieś zupełnie nowe rzeczy, z którymi wy tutaj chcecie ruszyć z miejsca i to też jest bardzo pozytywne, żeby tutaj faktycznie spróbować. Wiecie, co jeszcze mi przyszło do głowy, że chcecie, czy moglibyście nawet ten tydzień by do tego sprzyjał, żeby się upomnieć o jakiś bonus, o jakieś, nie wiem, czy wyrwanie pieniędzy, które Wam się należą, jakiś zwrot, to tu mi się to pokazuje, że jeśli Wy nie musicie zawalczyć, to na pewno tutaj jakieś wieści do Was może przyjdą, że jakaś podwyżka się szykuje, czy jakiś, nie wiem, może jednorazowa wręcz, ale tutaj wszystko bardzo ładnie pokazuje się, jeśli chodzi o ten temat pracy. I co? I w karcie pustelnika wiecie, że mamy tutaj właśnie pannę pokazaną, więc może z tą panną być coś związanego. Jeśli nie, to to jest cały czas tutaj wasza energia, taka, kiedy jest ta rozwaga tutaj pokazana w tym temacie pracy, taka No, trygon ziemi się nam tutaj bardzo pokazuje, więc jak najbardziej Wy sami jesteście tutaj i dzięki temu możecie tu się też łatwo z kimś dogadać, jeśli to nie bylibyście Wy ktoś, kto się właśnie w takiej energii zastanawia. Sprzyjająca energia w tym tygodniu, jeśli chodzi o finanse, ale nie robić niczego pochopnie, raczej dobrze to sobie przemyśleć. Teraz to, co dalej macie. Wiecie, tutaj jest bardzo pomieszana energia. Ja Wam powiem kilka opcji i po prostu Wy sobie musicie dobrać to, co dla Was najbardziej się pokazuje, bo każdy z Was się znajduje w jakiegoś różnego rodzaju energiach, tak, chwilach swojego życia też jak najbardziej. Więc mamy kartę wieży, więc wiecie, że wieża, no to są zawsze jakieś zmiany i to takie łupnięcie znienacka, chociaż my jakby już przewidywaliśmy, czy czuliśmy pod skórą, że to się wcześniej czy później wydarzy, więc tutaj są tego typu energie. Jest takie raptem coś się zmieni, coś się wydarzy, nie wiem, w Was, w Waszych dzieciach, bo mamy pazia buław obok, więc może być tak, że tutaj z jakimś dzieckiem są jakieś zmiany związane. Możliwe, że z domem konkretnie, samym w sobie. Nie wiem, czy pod tym kątem dziecka, że ono się do Was przeprowadzi, może się wyprowadzić z Was, albo może być po prostu jakieś nawet wręcz nieporozumienie tutaj z dzieckiem. Nie wiem, z czyjej strony to będzie, czy ze strony dziecka, że ono zacznie jakby się buntować, nie wiem, zmieni swój, nie wiem, w jakiś sposób swoją drogę, punkt myślenia, ale ja bym zwróciła uwagę tutaj, dlatego że wieża jest zawsze takim momentem, kiedy trzeba, takim alarmującym troszeczkę, ok? Może tak nie, że tutaj nie wiadomo, co ma się wydarzyć, ale ja bym zwróciła uwagę, dlatego że tutaj <clears throat> przy karcie dziecka, fajnego dziecka, wiecie co, może być tak, że tutaj to dziecko będzie w tym tygodniu w zupełnie innej energii niż do tej pory było. <clears throat> A chodzi mi bardzo o to, że oczywiście nikogo tutaj absolutnie nie strasząc, bo to nie o to chodzi, tylko po prostu zwrócenie uwagi. Być może dla kogoś to akurat będzie ważne, że może być tak, że to dziecko tak bardzo pozytywne do tej pory z jakiegoś powodu może przeżyć jakąś traumę, jakieś załamanie. Nie wiem przez co i przez kogo spowodowane, ale może tak być, że tutaj w tym tygodniu to dziecko będzie potrzebowało większej uwagi waszej, jako rodziców oczywiście, bo może chodzić nawet o jakąś przyjaźń, która się zakończy, o coś, co po prostu, no zwróćcie po prostu na to uwagę, nie wiem, czy to chodzi o karierę też tego dziecka, czy ono będzie zaczynało, czy po prostu do tej pory nic nie robiło, a teraz zacznie, bo jej czy jego punkt widzenia się zmieni.
Nie ma tutaj jakby takiego, wiecie, jakichś złych wiadomości, ale jest jakaś zmiana, więc tutaj trzeba zwrócić na to uwagę. Na pewno nie wchodźcie w jakieś konflikty, bo wieża niestety jest też konfliktowa. Wieża jest takim momentem, że jakieś plany, nie wiem, coś stałego tutaj ulega zmianie i to takiej konkretnej, więc no tak jak powiedziałam, może być tak, że nie wiem, zmiana dotyczy ogólnie, nie wiem, domu, otoczenia pracy, bo wieża to jest budynek, więc coś, z czym jest związane to dziecko, jeśli chodzi o miejsce pobytu, albo z jakąś, nie wiem, podróżą, przeprowadzka lub po prostu jakiś pomysł, którym być może nie wypali, lub to jest też dobry moment na to, żeby coś zmienić w swoim życiu, więc tutaj i to już wtedy poza dzieckiem, poza wszystkim, dla Was może być bardzo dobry czas na jakąś zmianę, na wprowadzenie zmiany, bo jednak paź tutaj kreuje jakieś nowe rzeczy na swojej drodze i tu są jakieś nowości, nowe wiadomości często pokazane w paziu buław, jakieś rozmowy, jakieś ważne wiadomości, ale takie nawet zasłyszane drogą pantoflową, jak to się mówi, więc może być tak, że tutaj te dobre wiadomości no, do Was są na drodze do Was i te niepozytywne tutaj się mają szansę zakończyć. Jakaś kreatywność, inspiracja, działanie w związku z tym tutaj trzeba wykazać. Dodatkowa, nie dodatkowa karta, karta na uczucia, tutaj mamy 4 buławy i karta 4 buław to są zjazdy rodzinne, zjazdy przyjaciół, imprezy często, więc tutaj w ogóle ogólnie, jeśli chodzi o partnerów, bardzo stabilnie, bardzo, bardzo korzystnie tydzień na wiele takich momentów, kiedy ta rodzina jest bardzo ważna, kiedy te osoby bliskie nam są bardzo ważne, bardzo pozytywnie, taka harmonia ogólnie i spokój, bardzo dużo stabilnej energii. No i równocześnie w tej dodatkowej właśnie karcie macie 10 kielichów, o której już Wam tutaj wspomniałam, więc sama karta pokazuje szczęśliwą rodzinę. Jeden z najlepszych emocjonalnie momentów. Przy karcie czterech buław partnerzy są zawsze pokazani jako no, coś bardzo stałego, stała, bardzo taka energicznie i emocjonalnie bardzo silna tutaj jest partnerstwo ogólnie samo w sobie, ale przy tej karcie 10 kielichów no mamy całą rodzinę, więc tutaj wszyscy są są czy będą zadowoleni w tym tygodniu. Jakieś zjazdy tutaj rodzinne mi się pokazują. Jeśli nie rodzinne, to jakieś właśnie takie przyjaźnie, odwiedziny, wyjedziecie do kogoś, ktoś do Was. Więc nie wiem, może być nawet też tutaj to dziecko czy dzieci, bo mamy dwóch paziów akurat w Waszym rozłożeniu, więc no, coś tutaj się dzieje, ale raczej pozytywnego. Mogłaby być ewentualnie zmiana tego miejsca zamieszkania. Nie wiem, czy dla Was, czy tylko dla dziecka, jeśli macie dziecko oczywiście, ale tu może Wam coś przejść przez głowę, coś bardzo dobrego jest, jeśli chodzi o takie fundamenty generalnie, które trzymają rodzinę, coś dobrego tu się dla Was powinno w tym tygodniu wydarzyć, a na pewno jeśli macie już taką energię, to tutaj się nic Wam nie zmieni, tylko będzie nawet lepiej. Pozdrawiam, trzymajcie się, a jeszcze w karcie wieży macie barana pokazanego, więc to już tak na koniec, żebyście być może zwrócili na to uwagę. Jeśli macie kogoś spod tego znaku, to tutaj jest to raczej osoba, która może też przynieść te zmiany w tym tygodniu. Także pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się, udanego tygodnia i zapraszam wszystkie single. Witam Was, moje drogie single, na Waszym czytaniu na ten tydzień. Oczywiście to jest ogólne czytanie, jak zawsze o tym przypominam, żebyście nie ze wszystkim się musieli tutaj zgadzać, bo to nie chodzi o to. Po prostu wykorzystajcie to, co pokazuje się w waszej energii tygodniowej i co Wam może tutaj dopomóc w jakiś sposób, jakaś informacja. No i zaczynam od tego tematu pracy. Wiecie co, macie takie, ja bym powiedziała, karty niesprzyjające podejmowaniu jakichś takich nagłych, raptownych, bardzo impulsywnych decyzji, dlatego że sam efekt jest 5 monet, więc tutaj jakby czujecie się nie za bardzo fajnie w tej pracy w tym tygodniu, ale może to wynikać przez jakieś zbyt właśnie takie nagłe, dziwne może nawet wręcz zachowanie albo kogoś, albo nie wiem, w wyniku, nie wiem czego, w wyniku jakiegoś, nie wiem, może być tak ogólnie, jeśli chodzi o otoczenie w tej pracy, że tutaj zbyt dużo jest jakiejś takiej intensywności, takiego, wiecie co, to jest tego typu energia, kiedy tak wszystko jest bliskie jakiegoś jednego malutkiego konfliktu, który tutaj po prostu zamieni się w jakąś taką strasznie dużą taką, nie wiem, kłótnię, taką niesamowicie dużo gadania będzie w związku z tym, z jakąś sprawą. Więc jakby starajcie się tutaj w tym tygodniu, pierwsze, nie podejmować jakichś intensywnych działań, dlatego że one będą tutaj niesprzyjające. Tutaj jest ktoś, aż się gotuje do tego, żeby ruszyć, że się denerwuje, że po prostu tu się mi nie podoba coś w tej pracy i ja chcę o to zawalczyć.
Jeśli jesteście w jakiejś takiej stałej pracy oczywiście, ale przy paziu mieczy mamy jakieś plotki, mamy jakieś osoby, które nie są osobami, które dobrze nam życzą. Może być też tak oczywiście, że to wy sami tutaj jesteście nie w sensie, że komuś coś źle życzycie, tylko bardziej pod kątem, że wiele wam się rzeczy nie podoba i po prostu będziecie z kimś chcieli to obgadać za plecami, tak? Czy to jest ktoś koło was, czy to jesteście wy, to nie ma znaczenia, bo to nie chodzi o to, zawsze w jakiejś pracy jest różnie, tak? Ale tutaj jest jakaś zbyt duża nerwowość, ja bym powiedziała, nerwowość, stres, tego typu energia, więc niesprzyjająca energia, jeśli byście mieli inwestować, szukać jakby swoich racji, doszukiwać się, czy stawiać swoje racje przed szefostwem, że wam się to nie podoba i niech ktoś tutaj coś w końcu z tym zrobi, to nie jest sprzyjająca energia do tego, bo to nie spowoduje tego, że będzie lepiej, tylko właśnie jeszcze popędzi to wszystko bardziej w taki moment, kiedy nie za bardzo będziecie się dobrze czuć w tym całym otoczeniu i w tym całym konflikcie. Więc tutaj ja was raczej bym pohamowała. Jeśli macie na tyle cierpliwości oczywiście i dacie radę przetrzymać ten tydzień bez jakiegoś takiego zadziałania w jakiejś sprawie, to spróbujcie to zrobić, dlatego że no, piątka monet mówi o jakiejś stracie, więc to nie musi być oczywiście finansowa, to jest zawsze przejściowa energia, ta piątka monet, czyli taki momencik malutki, kiedy może zabraknąć tych pieniędzy, powiedzmy, czy one będą na jakiejś takiej granicy wykończenia się, zanim następne dopłyną, ale też może być właśnie emocjonalnie tutaj jakiś taki moment, kiedy no, trzeba sobie zaoszczędzić tutaj, nie wiem, czy wydatków, czy agresywności w jakiś sposób, trzymanie się z dala po prostu od jakiegoś takiego towarzystwa, co jest tutaj jakby niesprzyjające zdecydowanie. Bardzo dużo jest takiej energii chęci zawalczenia o sprawiedliwość. Chęci takiej, kiedy ktoś nie chce odpuścić, ale wiecie co, tutaj trzeba to zrobić, trzeba odpuścić i no mówię, ten tydzień po prostu jakiś, z jakiegoś powodu będzie bardziej... Same karty efektu końcowego są bardzo dobre, także tutaj się nie macie o co martwić. Ja Wam tylko mówię o tym, żeby przeczekać tutaj jakiś taki moment, który może w tym tygodniu w tej pracy nie sprzyjać, bo mamy 10 kielichów, mamy 10 monet, więc to jest takie, wiecie, ktoś coś postawi na ostrzu noża i albo my tutaj cierpliwie zamilczymy, bo tutaj nie ma milczenia właśnie, niestety ktoś za dużo może powiedzieć, a dopiero później o tym myśleć. Jest też ktoś, kto Wam się bardzo przygląda w tej pracy, ktoś, kto Was śledzi, wręcz testuje w jakiś sposób, sprawdza, przygląda się, nie wiem, Zazdrość tu jest pokazana, konkurencja jakaś jest pokazana. Nie jest taka fajna energia, jeśli chodzi o pracę. Nie wiem, czy to dla kogokolwiek może mieć znaczenie. Jeśli tak jest faktycznie, to zwróćcie tutaj uwagę. Mamy w tych mieczowych kartach mamy bliźnięta, wodnika, wagę, więc tutaj bym na to zwracała uwagę, bo one mogą nam nie sprzyjać niestety w tym tygodniu i szukać jakby dziury w całym. Ale poza tym wszystkim może być tak, że w tym tygodniu się nie poczujecie za dobrze, jeśli chodzi ogólnie o waszą karierę. Czy ona zmierza w dobrym kierunku, czy wy jeszcze się dobrze czujecie, bo karta pięciu monet często pokazuje osobę, która nie za bardzo jakby czuje, że w tej pracy jest jeszcze jakaś przyszłość dla tej osoby, ok? Czyli tak pod kątem i finansowym, i ogólnie, czy uda mi się wskoczyć tutaj i to jest wtedy wasza energia, bo w tej karcie się byczek pokazuje, więc wy tutaj możecie być tą osobą, która właśnie jakby troszeczkę się poczuje gorzej emocjonalnie, że tak chęć zrezygnowania, poddania się w jakiejś sprawie, chęć odwrotu, wyjścia. Ale wiecie co, piątka monet mówi o tym, słuchajcie, trzeba się zastanowić, bo macie już połowę drogi za sobą, tak? Więc jakby ten ciężki czas może być w tym momencie, a za chwilę przechodzicie do szóstki monet, która już jest wyrównanie tej energii, więc to może być następny tydzień, kiedy już w ogóle ta energia nie będzie Wam towarzyszyła, oczywiście, więc jakby tutaj przetrwajcie ten tydzień, jeśli możecie, nie nakręcajcie się, nie róbcie niczego intensywnie, impulsywnie, zanim pomyślicie, a zrobicie, no nie wiem, myślę, że rozumiemy, o co chodzi, tak? I teraz dalej ta energia, która mi się pokazuje. No i mamy dwa miecze. Znowu tutaj nam się ten trygon powietrza pokazuje, więc no, albo po prostu to, co w naszej głowie, nasze myśli, tu jest umysł często pokazany, komunikacja z osobami, no coś, nad czym się zastanawiamy, co zrobić. Dwa miecze, zdecydowanie zatrzymanie się, to jest taka spokojna karta na szczęście. Tutaj jest właśnie taki moment, kiedy no jakby ta prędkość, podejmowanie decyzji niespecjalnie nam jakby powinna towarzyszyć, dlatego że zbyt mało wiecie, ogólnie Wam się nie spieszy z tym, żeby tutaj to zrobić, nikt Was tutaj tak naprawdę nie naciska, to jest tylko Wasza wolna wola, co Wy tutaj zrobicie i czy ta decyzja będzie w tym tygodniu, czy raczej w przyszłym, albo w ogóle nie będzie. To jest często energia takiego podejmuję decyzję, żeby nie podjąć decyzji, więc tutaj jest właśnie coś w tym stylu. Ale dla części z Was, drogie single, jeśli jesteście kobietami albo zastanawiacie się nad kobietą i wtedy byśmy patrzyli pod kątem raka, być może rybek, bliźnięta też się mi tutaj pokazują, ale gdybyście byli, powiedzmy, taką osobą, która się zastanawia nad kobietą lub jesteście kobietą, która się właśnie zastanawia, no to tutaj jest bardzo duża energia porównywania kogoś, ok? Tu są dwie jakieś osoby, dwie sytuacje, dwie energie i ktoś po prostu porównuje dwie opcje ze sobą, dwie osoby ze sobą, więc tu już musicie sobie sami powiedzieć, ale i tak mi się wydaje, że tutaj ten wynik wasz to będzie raczej pozytywny. Wiecie, co się tu bardzo pokazuje? Tak jakby ktoś, no i królowa kielichów to jest taka kobieta, która może być rozwódką, może być jakąś wolną osobą ogólnie. Taki singiel z odzysku, że tak powiem, ale to jest taka osoba, która jest bardzo rodzinna, która potrafi nam przynieść dużo takiej energii właśnie rodziny, którą chce zakładać. Więc mamy, moi drodzy, osobę zdecydowaną, czy też otwartą na nową miłość, na nowe uczucie, bardzo emocjonalną. I tutaj może być tak, że jakieś takie właśnie emocjonalne decyzje tutaj przed wami staną, zaczniecie się nad tym zastanawiać, porównywać. Nie wiem, może macie dwie osoby, z którymi chcecie tutaj po prostu jakby wybrać. Może już jest ten moment, że dwie osoby, jakby z dwoma osobami utrzymujecie jakiś kontakt równocześnie i obie osoby są fajne, ale przychodzi moment, że trzeba tutaj już się w końcu w jakiś sposób zdecydować. Mamy dwie karty rodziny, dwie karty szczęścia, dwie karty emocjonalnego spokoju, dwie karty, kiedy mamy materialny spokój, więc tutaj jesteście w bardzo dobrym tygodniu, jeśli chodzi o te emocjonalne tematy związkowe, rodzinne, zakładania rodziny, to wtedy tutaj jest bardzo dobry czas na właśnie tego typu energię. Nie to, co tutaj w pracy związane z pieniędzmi czy z karierą, ale jeśli chodzi o samo życie, bardzo dobrze, bardzo pozytywnie mi się to pokazuje, więc no, może być taki moment, kiedy zechcecie, moi drodzy, tutaj jakby zdecydować się już na tą jedną osobę. Ja mówię dla takich osób oczywiście, które mają taką sytuację. Jeśli nie, to jesteście w tym momencie życia, kiedy zaczynacie się zastanawiać, czy moglibyście właśnie zechcieć stworzyć jakąś rodzinę. I to też jest taki sprzyjający, to jest taki moment, kiedy wy się otwieracie tutaj na to, bo jesteście, nie wiem, materialnie stabilni bardzo, co w związku z tym jest też emocjonalne. Jesteśmy jakby tak <clears throat> na etapie gotowości zakładania rodziny, gotowości wchodzenia w nową energię emocjonalną.
I być może macie najlepszą kandydatkę albo najlepszego kandydata w tym momencie w Waszym otoczeniu, który może to Wam zapewnić. Także tyle dla Was. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i wszystkiego dobrego.